Słuchajcie, hola, kolejny dzień, kolejne wyzwanie. E, dzisiaj eksploracja następnej cenotes. Co można powiedzieć o nurkowaniu jaskiniowym, nurkowaniu cave w cenotes? Podróż na inną planetę, magia, coś niesamowitego. Można sobie wyobrażać, jakbyśmy przenosili się i odbywali podróż na Marsa, na Wenus, na Saturna. Ciężko to opisać, yy, przebywając tam pod powierzchnią Ziemi w krystalicznie czystej wodzie, której praktycznie nie ma. Czysta magia. Nie ma lepszego nurkowania na świecie, bardziej wymagającego przede wszystkim, ale dającego w zamian maksa. Możemy przejść do klarowania sprzętu. Jeszcze e, fajną stworzyli Majowie infrastrukturę tutaj. Cenote znajduje się na dole, jak większość. Część pod stropem, część, która od góry była kiedyś tutaj cała cenotes ukryta pod ziemią, a później po zawaleniu stropu, erupcji właśnie powstawały takie perełki. Nie udało mi się nigdy pokazać, wydobyć tak jakby piękna tej cenoty i zjawiska halokliny. Nazywa się to tutaj halocline angielskiego i jest to mieszanie się dwóch wód, które spotykają się, wody słodkiej i wody słonej. Daje takie zjawisko pod wodą jakby odcięcia tych wód. Można powiedzieć, że jakby od linijki odrysować kreskę. I teraz wpływając, yy, znaczy samo sedno i geneza, woda słona jest cięższa od wody słodkiej. Dlatego ta woda słona jest w dolnej partii, a woda słodka występuje w tej cenotes w górnej partii. Dokładając to zjawisko, to mamy wrażenie tak jakby lewitacji. Wpływając w wodę cięższą, w wodę, e, w wodę słoną, możemy poczuć wrażenie, jakbyśmy byli przez chwilę pod wodą, a wypływając e, poza, czyli, czyli tak jakby wpływając w wodę słodką, szybujemy nad wodą. Niesamowite zjawisko, niesamowite uczucie. No, jak każde nurkowanie w cenotes niesie ze sobą ogromne ryzyko. Nurkowanie cave jest, e, można powiedzieć, najtrudniejszą e, do opanowania umiejętnością ze wszystkich e, umiejętności, sztuk, kursów, szkoleń e, nurkowych. Ja większość czasu, będąc tu w Quintana Roo, nurkuję. Oczywiście, jeżeli nie obsługuję innych nurków, nie prowadzę wycieczek, nie prowadzę kursów, nurkuję sam dla siebie, więc to ryzyko jest o tyle zminimalizowane, że jestem na tyle skupiony, na tyle skoncentrowany, zdaję sobie sprawę, że mogę liczyć tylko na siebie i od moich decyzji opanowania pod wodą, doświadczenia zależy moje życie. Tu macie taki stojak prowizoryczny połączony z liną i końcówkę. Podwieszamy butlę i wtedy ona zlatuje w dół.